Cześć kochani, jak pamiętacie, na ostatnim filmiku mówiłam Wam o alternatywnych metodach wysiewu, kiedy zaczyna nam już brakować parapetów w domach, a chcielibyśmy jednak mieć w tym ogrodzie kwiaty, byliny, inne ciekawe rośliny, ale po prostu miejsce w naszym domu już się powoli kończy, a przed nami jeszcze pikowanie pomidorów. U nas już papryki są popikowane, więc pomidorki zostały. No i po prostu tego miejsca ubywa, ubywa. Tu jeszcze dojdzie seler, tu dojdzie por, jakieś inne rośliny i nagle okazuje się, no, że nie mamy miejsca, żeby wysiać kwiaty. Więc ja proponuję Wam taką inną metodę wysiewu, którą parę lat temu obejrzałam sobie na filmikach, które były kręcone w Stanach Zjednoczonych. I na tych filmikach bardzo dużo osób wysiewa nasiona do butelek. Takich zwykłych butelek po napojach. Co prawda oni wysiewali do dużych takich galonów, bo jak wiecie, wszystko w Stanach Zjednoczonych jest duże i wielkie. I tam mleka na przykład, czy soki yy, kupuje się w galonach, więc to są takie wielkie butelki. Ja zastępczo za taki galon po prostu używam butelki po płynie do spryskiwaczu, do spryskiwaczy albo do y, uzupełniania mydła y, w płynie, bo też kupujemy sobie w takich pięciolitrowych zbiorniczkach. Natomiast w zależności ile jakiego rodzaju kwiatów, rośliny potrzebujecie, no to do tego trzeba też dopasować pojemnik. Nie ma sensu siać do pięciolitrowego pojemnika, powiedzmy, nie wiem, dziesięciu astrów, bo to mija się z celem, więc lepiej to wysiać do butelki. Ja Wam pokażę, jak my to robimy. Jak widzicie, mam tu przygotowaną buteleczkę. Jest ona y, podpisana goździk kropkowany. Wewnątrz butelki znajduje się ziemia z perlitem. Jest to ziemia do siewu i pikowania. Ta butelka, jak widzicie, w tym miejscu jest przecięta, a później jest sklejona taśmą klejącą. Zaraz będziemy to robić na przykładzie tego, tego pojemnika właśnie z płynem do spryskiwaczy i dokładnie w ten sam sposób postępujecie ze zwykłymi butelkami. Najlepsze są butelki, które są szerokie. No niestety to jest zwykła butelka półtora litrowa, ale tam jest tylko kilka nasionek tego goździka do środka wrzucone. Co jest ważne, to aby nasza butelka z dołu posiadała mm, otwory, przez które nadmiar wody będzie wypływał. Ale teraz już tak do rzeczy. Odkładam sobie moje goździki kropkowane na boczek. Jak widzicie, mam przygotowaną ziemię do siewu i pikowania, wymieszaną z perlitem. Czy jest konieczny perlit? Nie, nie jest konieczny. Może to być też piasek, jeżeli chodzi o rozluźnienie ziemi, a jeżeli nasiona danej rośliny, czyli na przykład groszka pachnącego, są duże, nie musicie w ogóle żadnego takiego rozluźniacza, rozluźniacza do ziemi stosować, z tego względu, że sama ziemia do siewu i pikowania jest taka właśnie puszysta, napowietrzona, nie posiada właśnie tych zgrubień, nie posiada patyków, kawałków kory, nieprzekompostowanej y, jakiejś y, masy organicznej, więc taka ziemia sama w sobie jest dość puszysta, niemniej jednak ja ten perlit stosuję z tego względu, że już Wam powiem, co wysiewałam do moich butelek, jest ich tu cały arsenał za mną, później będę je ustawiała do skrzynki i wynosiła na zewnątrz, ale po kolei. Z bylin zasialiśmy sobie dzwonek ogrodowy. To jest fantastyczna metoda, żeby właśnie hodować wszelkie byliny. Dostałam jeszcze wczoraj nasiona jeżówki, więc jeżówkę dwukolorową sobie wzięliśmy i również wysialiśmy. Złocień odmiany Crazy Daisy, więc tu macie same byliny. Goździki, które Wam ostatnio pokazywałam na filmiku, odmiana Holborn Glory, lewkonie. I lewkonia jest niestety, ale rośliną jednoroczną, ale uwielbiam, ma przepiękny zapach. Aster alpejski, troszkę mi się kojarzy z tymi chryzantemami, które w okresie Święta Zmarłych kupujemy też takie drobne kwiatki. Mam jedną, ale w kolorze takim szafirowym. Dosiewaliśmy jeszcze werbenę patagońską, szałwię muszkatałową, ostróżkę trwałą. Jak widzicie, trzymam się cały czas tej kolorystyki, jaką sobie zaplanowałam na mój ogród. Kolejny goździk brodaty, Newport Pink. Z przyczyn niewiadomych piszę tu rudbekia purpurowa jest namalowana biała, więc to będzie niespodzianka. Lawenda, przetacznik kłosowy, budleja. Wybierałam wszystkie nasiona różowo-fioletowe, jakie tylko udało mi się znaleźć. Rudbekia purpurowa jeżówka. I z ostatnich goździk kropkowany, ten właśnie, który pokazywałam Wam w butelce, i goździk brodaty pełnokwiatowy. Te nasiona mam już wysiane w butelkach, ale przystępujemy do wspólnego siania. Z ciekawych jeszcze roślin udało mi się znaleźć w tych kolorach, które planuję w swoim ogrodzie, szałwię trójbarwną. Trzeba się nachylić. <laughs> Floks gwieździsty, mieszanka. Na wyprzedaży były też takie nasiona, w których znajduje się właśnie aster książęcy, cynia daliowa, dalia zmienna, rudbekia i słonecznik ozdobny. Tego nie będę wysiewać, dalii nie będę raczej wysiewać, chyba że akurat mi się zachce, bo dalie mam swoje karpy schowane, muszę je wyciągnąć w najbliższym czasie. Na pewno cynię, astry sobie zasiejemy. No i pozostałe już roślinki to złocień różowy. Jakoś bardzo lubię te kolory.
I wszelkie odmiany astrów, które można dostać. I przepiękna nasturcja, która będzie całkiem inaczej wyglądała. Wszędzie tu po stole pewnie zauważycie, plątają się kawałki plastiku. Ale przystępujemy do siania. Myślę, że zaczniemy wysiew może od astrów. Mi nie zależy na tym, żeby te astry posortować kolorami. Mi się osobiście wszystkie kolory podobają. To wysieję do butelek, bo nie zależy mi na tym, żeby tego posiadać dużo. Więc zaczynamy. Mamy przygotowany pojemnik. Jak widzicie, pojemnik zwykły, pięciolitrowy, tak jak kupujecie tani płyn do spryskiwaczy. On jest rozcięty, ale w tym jednym miejscu się trzyma, bo w tym miejscu nie przecinamy go całkowicie. Jak widać, z dołu są otwory drenażowe. Można je zrobić oczywiście mniejsze, bo ja bez problemu mogę tam palca przełożyć przez te dziurki. Natomiast chodzi o to, żeby ta woda swobodnie odpływała. Moje zbiorniki będą stały na trawie, więc cały ten nadmiar wody, który będzie wpadał do butelki, będzie odpływał dołem. Odkręcamy nakrętkę, nie zakręcamy po wysianiu naszych roślin. Na górę, jeżeli macie problemy ze ślimakami, możecie założyć sobie na przykład gazę i spiąć gumką. Możecie dać kawałek białej agrotkaniny, takiej letniej, i też spiąć gumką. Chodzi o to, żeby przez górę nie dostawały się nam ślimaki. Ja albo wyniosę to do ogrodu, albo wyniosę to na balkon. Jeżeli do ogrodu, to założę te zabezpieczenia antyślimakowe. Jeżeli będzie to stało na balkonie, no to moje ślimaki raczej nie wywędrują kilka metrów do góry, więc zostawię sobie to w tej formie. Jak zaczną kiełkować nam rośliny, zrobię sobie dodatkowo w tym miejscu lutownicą parę dodatkowych dziurek, które będą odprowadzały też ten nadmiar wilgoci poprzez parowanie. Więc nasypujemy sobie ziemi do takiego zbiornika. Tej ziemi troszkę nam wejdzie. Ta roślina też musi mieć odpowiednią głębokość, żeby po prostu móc sobie swobodnie rosnąć i rozwijać system korzeniowy. Co jest fantastyczne w tej metodzie, właśnie w przypadku na przykład bylin typu werbena patagońska, typu heliotrop, no co prawda heliotrop jest roczny, ale jeżeli chodzi o heliotrop, są to werbena, heliotrop są roślinami, które wymagają stratyfikacji, czyli powinno się je wrzucić do lodówki na dłuższy czas albo do zamrażarki na dobę, żeby te nasionka doznały takich mikrouszkodzeń, które będą później powodowały, że ona lepiej wykiełkuje. Natomiast metodą tą, którą ja Wam w chwili obecnej pokazuję w butelkach, nie musimy stratyfikować tych nasion. A dlaczego? Ponieważ jeżeli umieścimy te nasiona w ziemi i mamy dzisiaj początek marca, ja sobie te butelki wyniosę do ogrodu. Znając życie i znając pogodę w moim rejonie Polski, czyli na Podbeskidziu, wielkie prawdopodobieństwo istnieje, że jeszcze będzie sporo przymrozków.
Czyli tak, będzie działała na to woda, będzie działał na to wiatr, co prawda w ograniczonej ilości ze względu na to, że te butelki będą zaklejone, ale będzie działał. Będzie działała również yy, wszelka aura z zewnątrz, czyli słońce, deszcz i ta roślina będzie czuła się tak, jakby była po prostu zasiana w glebie. Z racji, że będą na to działały różne warunki atmosferyczne, od mrozu poprzez słońce, poprzez deszcz, te nasiona będą ulegały naturalnej stratyfikacji na zewnątrz. Niejednokrotnie możecie zauważyć, że nasiona, które same się u nas wysiewają w ogrodzie, u mnie jest tak na przykład właśnie z werbeną patagońską, one po prostu przezimują sobie w tej glebie, gdzieś tam część ptaszki ją wydziubią, ale generalnie co roku mam młode siewki, które same się wysiewają. Podobna sytuacja jest właśnie z rudbekią, z jeżówką, chociaż jeżówkę bardzo lubią ptaki. I ja na przykład zostawiam u siebie kłosy, żeby ptaki sobie po prostu na nich posiedziały i zjadły. Kiedy mamy y, ustaloną tak jakby wysokość tego podłoża, bardzo, ale to bardzo dokładnie musimy je zwilżyć, y, ponieważ ono będzie miało bezpośrednią styczność z naszymi nasionami. Y, Jeżeli będą się zaczynały takie dość duże upały, bo zdarzało się czasem, że faktycznie temperatury były bardzo wysokie, nie możemy dopuścić do zaparzenia się tych roślin. Więc będę sobie je otwierała na dzień, zamykała na noc, powoli już coraz mocniej przyzwyczajała do wiatru i do tych warunków atmosferycznych, które są na zewnątrz. Pamiętajcie o tym, że w ten sposób można wysiewać większość roślin, ponieważ e, nie ma konieczności, żeby one stały na parapecie, jeżeli bez problemu mogą nam wykiełkować w ogrodzie, a zaoszczędzimy właśnie sobie miejsce. Myślę, że do tego słoneczniki sobie zostawimy na później, pod koniec marca je zasiejemy, ale wydaje mi się, że moglibyśmy sobie zasiać astry, ale postaram się w jednej linii kolorystycznej, więc wybierzemy sobie aster chiński igiełkowy, wybier- wybiorę sobie peoniowy dokładnie w tym samym kolorze i zaraz znajdziemy coś, co będzie w miarę też podobne do tego wszystkiego, ewentualnie jakiś róż. I tak chyba zostaniemy. Zasiejemy różowe i peoniowe. Niektórzy robią dziurki, żeby po prostu w te dziurki powkładać sobie nasiona. Ja nie robię dziurek, wysiewam rzutowo. Pamiętajcie, żeby nie wysiewać tego zbyt dużo, z tego względu, że później będzie nas czekało pikowanie. A jeżeli nie chcecie pikować, no to po prostu postarajcie się ograniczyć tą ilość wysiewanych nasion. Już Wam pokazuję, jak wyglądają nasiona astra. Są stosunkowo duże, więc będziemy je na pewno przesypywać ziemią z wierzchu. Jeśli macie natomiast roślinki, które są drobne, to bierzcie te roślinki i tylko ponownie spryskiwaczem spryskajcie, żeby te roślinki przywarły do podłoża I koniec. Możecie w ten sposób wysiewać również poziomki. Poziomki też lepiej kiełkują w momencie, kiedy jesteśmy e, przygotowani e, z tymi nasionkami pod kątem ich stratyfikacji. Ja zawsze stratyfikuję poziomki i jak wiecie, u mnie nie ma problemu ze wschodami poziomki, chociaż ja poziomkę sobie wysiewam i zawsze na parapecie kuchennym wystawiam. Tak wysiane nasiona będziemy ustawiać sobie w ogrodzie albo na balkonie. Wybierzcie bynajmniej najbardziej słoneczne miejsce, jakie posiadacie. Eee, nie musi ono być osłonięte od wiatru w chwili obecnej, ponieważ i tak będzie ta nasza doniczka, <laughs> doniczka, ten nasz e, zbiorniczek zamknięty, więc od wiatru ta roślina będzie stosunkowo osłonięta. Zależy nam na tym, żeby ona miała jak najwięcej światła, żeby te siewki bardzo dobrze nam kiełkowały. Kiedy zaczną kiełkować? Musicie pamiętać również o nawadnianiu. Nawadniać można bezpośrednio przez tą dziurkę. Ja po prostu e, daję dyszę e, spryskiwacza i pryskam po tych roślinkach, bo jeśli zaczniecie podlewać je konewką, istnieje duże prawdopodobieństwo, że wymyjecie sobie nasiona, które wpadną bardzo głęboko, przez co będą dużo gorzej kiełkowały albo w ogóle nie wykiełkują. Więc tutaj musicie gdzieś tam rozważnie podchodzić do tematu, jeżeli chodzi o podlewanie. Nawozić będziemy dopiero w momencie, kiedy będą pikowane. Ja akurat pikuję. Mamy wysiane, przygotujemy sobie znacznik. Jak wiecie, możecie robić to dwojako, możecie sobie pisać na butelkach. Ja się jednak obawiam, że taki napis z butelki zniknie, więc ja piszę sobie na patyczkach i napiszemy sobie astry, łososiowy i róż jasny. Jak wiecie, ja przygotowuję sobie znaczniki na tych zwykłych pateczkach logopedycznych. Wbijamy sobie taki znacznik i teraz e, podlewamy. Widzicie, zapomniałabym. Podlewamy ze względu na to, żeby te nasionka pociągły sobie od razu tą wodę. I nie trzymamy w ogóle tego zbiorniczka w domu. Od razu on zaraz wędruje ze mną na zewnątrz, tylko przestanie lać, bo jest taka ulewa, że na razie świata nie widać. Więc w dniu dzisiejszym na pewno one wychodzą na zewnątrz i tam już sobie rosną. Jeżeli chcecie sobie wysiewać inne kwiaty, to oczywiście macie możliwość. Można w ten sposób wysiewać groszki pachnące, można w ten sposób wysiać sobie nasturcję, można osteospermum wysła-, wysiewać, słoneczniki, szałwie, zioła, no co tylko się Wam zamarzy, tylko musimy pamiętać o tych odpowiednich okresach, żeby nie wysiewać tego za wcześnie. Ja nie próbowałam wysiewu w ten sposób ani papryki, ani pomidora, ja gdzieś to po prostu na oknach sobie hoduję.
Ucinamy przezroczystą taśmę i teraz będzie troszkę gimnastyki, bo nie chcę sobie tej taśmy skleić, a muszę schować znacznik. Znacznik chowamy do środeczka. Chwytamy taśmą, albo i nie chwytamy. <laughs> I otaczamy. Jednak powiem Wam, że trochę ciężkie jest kręcenie filmów, tak ze sprawdzaniem, żebyście Wy wszystko widzieli i żeby po prostu jakoś to logistycznie udało się. Z racji, że plastikową butelkę jest skleić prościej, taką po napoju, to tą sobie owiniemy więcej. Ja jednak wolę siać, przyznam szczerze, do butelek po napojach, z tego względu, że one są przezroczyste, więc to światło lepiej do nich dochodzi. Niemniej jednak, no mając e, tyle wysiewów, ile ja mam, no nie pomieściłabym się ze wszystkim i musiałabym codziennie pić chyba trzy butelki wody, żeby się z tym jakoś wyrobić. E, więc mamy to zaklejone, jak widzicie. E, nasionka są w środku przesypane. E, no i będziemy teraz to wynosić do ogródka, właśnie miejsce jak najbardziej słoneczne, więc u mnie od południa postawię sobie to między moimi rabatami podwyższonymi. No i będę czekała na pierwsze wschody. Za jakiś czas zerkniemy do tych butelek i zobaczymy, czy coś już się pojawia, czy coś kiełkuje, czy coś się dzieje. Także kochani, ja zachęcam Was do tego typu siania. Napiszcie, czy już kiedyś w ten sposób wysiewaliście, czy się u Was to sprawdziło, czy raczej okazało się to jednym wielkim niewypałem. Jestem ciekawa Waszych wrażeń, Waszych opinii. Pozdrawiam Was gorąco, życzę udanego weekendu, a w weekendzik rzucę Wam filmik o moich zakupach cebul, bo niestety wybrałam się po farbę do włosów, a wróciłam z cebulami, ale nie przyznaję się głośno. Pokażę Wam, co kupiłam i co będziemy sadzić. Całuję Was gorąco, pa pa!